Siemaneczko, witam Was kochani serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w mega składzie. Jesteśmy w Czechach, w Cieszynie dokładnie. Tutaj no ostatnio byliśmy w Pradze, nagrywaliśmy w Pradze. Także ze mną Ryszard i Robert. Dzisiaj oczywiście znowu porozmawiamy na temat finansów. Jak widzicie, Robert normalny człowiek, taki sam jak my. W następnym nagraniu pokażemy coś ciekawego, bo Robert powalił mnie na kolana, że ma tak potężną wiedzę na temat historii, świadomości i wszystkiego, co się wokół nas dzieje, także jestem pod ogromnym wrażeniem. A dziś porozmawiamy, od tego miejsca już tłumacz, Ryszard. <laughs>
Dobra.
Dziś porozmawiamy na temat właśnie firmy FireGold, jak obeszliście właśnie Rothschilda, że to jest jedna właśnie z opcji, w odniesieniu co do Izraela.
A dneska si řekneme něco o společnosti FireGold a o tom, jak jste obešli vlastně Rothschild celou ten systém a odneseme to nějak do té situace v Izraeli.
Mhm. Systém. Mhm. Ano.
No bo to się wszystko łączy i Izrael jest takim realnym zagrożeniem rozwoju tego konfliktu na cały świat.
Protože to se všechno spojuje a Izrael je takovým reálným ohrožením, hrozbou na celý svět.
Zdá se to tak, ano.
Tak to wygląda, tak, zgadzam się.
No i teraz moje pytanie jest takie, bo w ostatnich odcinkach poruszyliśmy temat gotówki, złota, dlaczego warto inwestować.
A moje otázka je taková, protože minule jsme mluvili o hotovosti, zlatě a proč investovat.
Mhm.
A w tym nagraniu chciałbym właśnie poruszyć już konkretnie temat, bo takich projektów inwestycyjnych jest bardzo dużo.
A v této nahrávce bych chtěl už konkrétně říct o tomto tématu, protože takových nabídek je strašně moc.
Mhm. Ano.
I teraz wiele z tych projektów chciało, abym zapromował te projekty, na co jakoś nie miałem wewnętrznej zgody.
Spousta těch projektů chtělo, ať já je taky promuji, ale nějak tak vnitřně to se mnou neladilo.
Mhm.
A tu właśnie mi się spodobało, że działa to na zasadzie wymiany barteru.
A tady se mně prostě líbilo, že to funguje, jakože je to založeno na tom barteru.
Ano.
A przede wszystkim, że budujecie społeczność wolnych ludzi bez właśnie Rothschildów i tego całego syfu banksterskiego.
A především, že budujete společenství svobodných lidí bez celých těch Rothschildů a toho banků.
My sami o sobě říkáme, jsme svobodná firma pro svobodné lidi. Takže
Mówimy o sobie, że jesteśmy wolną firmą dla wolnych ludzi.
No i to jest mega właśnie sprawa, że w końcu jest projekt międzynarodowy, który wychodzi ponad podziały.
A to je skvělé, protože je to mezinárodní projekt, který je nad rozdíly.
ano.
Przy okazji można się zabezpieczyć finansowo, jeśli ktoś chce,
A přitom se můžeme finančně zabezpečit, jestli někdo chce
zarobić.
vydělat.
Ale tu chcę do Robertowi teraz zadać pytanie.
A tady ti chci, Roberte, položit otázku.
Dlaczego akurat FireGold jest lepszy niż reszta ofert na rynku?
Proč je FireGold lepší než jiné nabídky na trhu?
Chodźcie, pomału się przejdziemy.
Je to daný tím, že FireGold je úplně jiná filozofie, než mají ostatní.
Jest to dlatego, że FireGold ma zupełnie inną filozofię niż mają pozostałe firmy.
My jsme si v roce 2008 uvědomili, že celý ten systém je velmi nemocný, porouchaný a neopravitelný vlastně.
W 2008 roku uświadomiliśmy sobie, że cały ten system jest bardzo chory, zepsuty i nie da się go naprawić.
Mhm.
A uvědomili jsme si, že ty problémy, které jsme tehdy viděli, se budou jenom zhoršovat, prohlubovat a že to je celé velmi nebezpečné pro majetek lidí uložený v penězích.
I uświadomiliśmy sobie, że wszystkie te problemy będą się tylko pogarszać i że to jest bardzo niebezpieczne dla majątku osób, który jest ulokowany w pieniądzu.
A začali jsme budovat alternativní platební systém vlastně mimo ten globální finanční a bankovní systém.
Zaczęliśmy budować alternatywny system płatniczy, który jest poza tym globalnym systemem finansowym.
A v tom se velmi lišíme oproti těm ostatním nabídkám nebo ostatním firmám na tom trhu,
I w tym bardzo się różnimy w odniesieniu do, w przeciwieństwie do tych innych propozycji na rynku.
protože my se nedíváme na zlato jako na investici,
Ponieważ nie widzimy złota jako inwestycji,
ale vnímáme zlato jako více peníze,
ale postrzegamy złoto jako coś więcej niż pieniądz.
jako ty pravé peníze,
Jako ten prawdziwy pieniądz.
bez rizika protistrany.
Bez ryzyka kontrahenta.
Mhm.
To znamená, že pokud držím zlato, tak mi nikdo tu investici neznehodnotí, pokud ho držím fyzicky.
To znaczy, że jeżeli fizycznie mam złoto, ono nie straci na wartości.
To znamená, díváme se na zlato jako peníze, jako uchovatele hodnoty,
Czyli patrzymy na złoto jako na pieniądz i jako na środek, który przechowuje wartość
jako něco, co nenese riziko protistrany
i jako środek, w którym nie ma ryzyka kontrahenta
a jako něco, co se v čase zhodnocuje, to znamená, roste jeho hodnota.
i coś, co w czasie nabywa na wartości.
Okej, a mogę zadać takie mocne pytanie?
Můžu takovou silnou otázku položit?
Určitě.
Na pewno.
Bo tak mi teraz do głowy przyszło. Czy nie obawiacie się właśnie globalistów? Bo było dużo ludzi, na przykład Muammar Kaddafi, który też chciał zrobić bardzo podobną rzecz, podziękował dolarowi i on zniknął.
Nebojíte se globalistů? Bylo hodně takových situací Muammar Kaddáfí, který to něco zkoušel, ale nevyšlo to.
Tak Muammar Kaddáfí nebyl jediný, bylo jich asi i víc.
Nie był sam, było ich na pewno więcej.
O globalistech my víme svoje,
O globalistach wiemy swoje,
ale takhle vůbec neuvažujeme.
ale w ogóle w ten sposób nie myślimy.
Rozměr strachu vlastně vůbec nemáme.
Ten wymiar strachu nie ma w ogóle w przestrzeni.
Odmítáme něco takového.
Nie chcemy w ogóle to przyjąć, żebyśmy myśleli strachem.
Je to jejich hra na strach, my strach nehrajeme.
To oni grają zagrywkę strachu, my w ogóle nie.
Właśnie już się uśmiecham, bo nie wiedziałem, jak odpowiedź mi na to pytanie.
Už se směji, protože jsem nevěděl, jak mi na tu otázku odpovíš.
Ale właśnie o to chodzi, żeby ludzie w końcu przestali się bać i wzięli sprawy w swoje ręce.
Přesně tak.
Jde o to, aby se lidé přestali bát a vzali věci do svých rukou.
To je klíčová věc. Ale abych se ještě vrátil k tomu rozdílu mezi námi a tou konkurencí.
A jeżeli mogę jeszcze wrócić do tej różnicy pomiędzy nami i konkurencją,
99% firem na trhu
99% firm na rynku
funguje tak, že prodávají kousek zlata
działa tak, że sprzedają kawałek złota czy srebra
nebo stříbra a staví to proti inflaci,
i budują to w opozycji do inflacji,
možná proti nějaké krizi
jako zabezpieczenie przeciw kryzysowi
a staví to proti jiným investicím.
i wobec innych inwestycji.
Staví to proti akcím nebo proti kryptoměnám nebo proti dluhopisům.
Pokazują to w odniesieniu do akcji, kryptowalut,
Dluhopisům.
papierów wartościowych.
Ale takhle my to vůbec nevidíme. My proti tomu nestavíme, my to stavíme vedle toho.
A my w ogóle na to tak nie patrzymy. My jakby stawiamy to obok.
Zlato prostě má úplně jiný účel a jinou roli, než mají tyhle investice.
Złoto po prostu ma zupełnie inną rolę i cel niż te inwestycje wspomniane.
Mhm.
Prostě my vracíme do oběhu ty opravdové peníze.
Po prostu wprowadzamy w obieg ten prawdziwy pieniądz.
Vracíme se vlastně do roku 1871, do doby úplného zlatého standardu.
Mhm.
Idziemy z powrotem do roku 1871, do roku Złotego Standardu,
Tak, gdzie miał pokrycie właśnie pieniądze w złocie, to nie?
który miał pokryty peníze w złocie.
A spojujeme ty konzervativní hodnoty zlata
I łączymy te konserwatywne wartości złota
s těmi nejmodernějšími technologiemi vlastně.
z najmoderniejszą technologią.
A to je ten systém vlastně alternativního platebního systému mimo ten globální bankovní finanční systém.
I to jest właśnie ten system alternatywnego systemu płatniczego poza globalnym systemem.
Kdy my tomu říkáme první digitální měna krytá zlatem nebo alternativní platební systém, anebo privátní zlatý standard.
Kiedy nazywamy to pierwszą kryptowalutą, systemem krypto, który jest pokryty złotem, alternatywnym systemem, czy
Privátní zlatý standard.
własny, prywatny złoty standard.
To znamená, my jako ta konkurence umíme také prodat kousek zlata nebo stříbra, to umíme.
Czyli my tak samo jak konkurencja potrafimy sprzedać kawałek złota, to umiemy.
Umíme to skvěle.
Bardzo dobrze to umiemy.
Máme jako jediní z 20 na světě oficiální zastoupení rafinérie PAM.
Jako jedyni z 20 firm na świecie mamy przedstawicielstwo rafinerii złota PAM.
A jako jediní z 19 na světě máme zastoupení britské královské mincovny.
I jako jedyna firma z 19 na całym świecie jesteśmy też przedstawicielami królewskiej mennicy brytyjskiej.
A jako jediná firma na světě máme ty partnery souběžně oba.
I jako jedyni na świecie mamy oba te partnery równocześnie.
A tím pádem jsme schopni našim klientům garantovat některé věci, které běžní obchodníci garantovat nemůžou.
I w ten sposób jesteśmy w stanie zagwarantować naszym klientom niektóre kwestie, których inni, po prostu konkurencja nie mają szans, żeby taką gwarancję podali.
No nie mają szans.
Nejvyšší výkupní cena na trhu.
Najwyższa cena skupu złota na rynku.
Nejrychlejší vlastně likvidita, výměna zlata za peníze, 24 hodin.
Najszybsza płynność finansowa, to znaczy do 24 godzin są pieniądze na koncie.
Mhm.
Nejrychlejší distribuce, do 4 do 5 dnů má klient zlato doma.
Najszybsza dystrybucja w przeciągu 4 do 5 dni klient ma złoto w domu.
Ale hlavně garance zpětného výkupu, že garantujeme bez výluk, výjimek, limitů.
Ale przede wszystkim gwarancja wykupu, to znaczy, że gwarantujemy bez żadnych ograniczeń wykup powrotny tego złota.
Mhm.
A to je ten základ vlastně tohle.
I to jest ta podstawa tego wszystkiego.
Ale ta nadstavba je v tom, že máme produkty, které jsou globálně jako unikátní, které nikdo na světě nenabízí.
Ale ponadto jest jeszcze coś, mamy produkty, które na świecie nikt nie proponuje.
A to je produkt, který se jmenuje Inteligentní investiční plán Gold a plán Rentier.
A to jest produkt, którego nazwa to Inteligentny Inwestycyjny Plan Gold i Plan Rentier.
A to je ten alternativní platební systém, kam si vlastně zákazník převede svoje peníze.
I to jest dosłownie alternatywny system płatniczy, gdzie klient wprowadzi swoje pieniądze.
Ty peníze se převedou na jednotky gramů zlata.
Pieniądze się zamienią na jednostki gramów złota.
Všechny peníze všech klientů jsou podloženy zlatými kilovými cihlami.
Wszystkie pieniądze wszystkich klientów są oparte na złotych sztabkach złota.
To kontroluje externí auditor jedenkrát ročně.
I to jest sprawdzane przez zewnętrznego audytora raz w roku.
To součástí naší výroční zprávy.
I jest to częścią naszego raportu rocznego.
Takže to je ten princip toho zlatého standardu, jako to bývávalo.
I to jest ta zasada tego złotego standardu, tak jak to było kiedyś.
No a ten zákazník má tři možnosti, co s tím může dělat, s tím kontem.
I klient ma trzy możliwości, co może z tym kontem zrobić.
Buď tam nechá ty gramy ležet, a jak cena zlata roste, tak v nějaký moment je odprodá, nechá si vyplatit peníze.
Mhm.
Zostawi tam te gramy, żeby sobie leżały, no i jak cena złota rośnie, to może wtedy odsprzedać to złoto.
A nebo až pominou problémy, které jsou spojeny s finančním systémem,
Albo aż problemy, które teraz są związane z systemem finansowym, pominą,
tak to vyndá do peněz.
Mhm.
to wtedy wyciągnie to w pieniądzu.
A nebo druhá varianta, v nějaký moment se rozhodne, že by chtěl konkrétní nějaký slitek nebo minci zlatou,
Albo druga opcja, zdecyduje się w danym momencie, żeby chciał jakąś sztabkę czy monetę złotą.
prodá ty gramy a koupí si reálnou gramáž, konkrétní 10 gram, 100 gram, trojskou unci.
Mhm.
Może sprzedać te gramy, które ma na tym koncie i zakupić w ten sposób realną sztabkę czy monetę, 10 gramów, uncję, jak mu się podoba.
A zase do týdne, do 5 dnů má to zlato doma.
I w przeciągu tygodnia czy 5 dni ma to złoto fizycznie w domu u siebie.
No a třetí varianta, dospoří si zlatou kilovou cihlu
A trzecia opcja to jest, że zaoszczędzi na całą kilogramową sztabkę
a nechá si ji poslat domů a má nejlevnější kilo zlata v Evropě doma.
i wyśle sobie tą sztabkę do domu i ma najtańszy kilogram złota w Europie w domu.
A to bych možná ještě zmínil, jako zdůraznil,
I tu chciałbym jeszcze podkreślić,
že ta zlatá kilová odlévaná cihla, kterou my tam používáme,
że ta złota kilogramowa sztabka, która jest odlewana u nas,
je vlastně nejlevnější kilo zlata v Evropě, řekněme.
jest najtańszym kilogramem złota w Europie.
To znamená, ten zákazník i ty gramy zlata, které tam kupuje, kupuje o desítky procent levněji než v jakékoliv jiné gramáži.
Oznacza to, że ten klient, kupując te gramy tylko, kupuje cały czas najtańsze złoto w Europie.
No a pak jsou dvě důležité funkce toho produktu.
I później jeszcze ten produkt ma dalsze dwie ważne funkcje.
Funguje to jako internetové bankovnictví.
Działa to jak internetowa bankowość.
To znamená, kdybych já ti, Areku, chtěl zaplatit nějaké peníze za zboží nebo za služby,
Czyli gdybym chciał Tobie, Arku, zapłacić coś za usługi czy produkty,
tak ty mi vystavíš fakturu, anebo mi řekneš, kolik ti mám zaplatit.
wystawisz mi fakturę, albo mi powiesz po prostu, ile mam Ci zapłacić,
A já ti ekvivalent těch peněz pošlu v gramech zlata nebo mikrogramech zlata na tvůj účet tvého iPlánu Gold.
Okej.
a ja wyślę ekwiwalent w gramach czy mikrogramach złota na Twoje konto Gold.
Mhm.
Běhá to mimo bankovní systém,
Jest to poza systemem bankowości, tak samo jak kryptowaluty.
stejně jako kryptoměna. Velký bratr to nevidí.
Wielki brat tego nie widzi.
Běhá to v reálném čase, teď kliknu u sebe v systému a teď to tam máš.
Mhm.
Odbywa się to w czasie rzeczywistym, czyli ja kliknę i ty masz w tym samym momencie to u siebie.
A je to bezpoplatné.
Jest to bez żadnych opłat.
A ještě jednu věc, pardon.
Okej.
Jeszcze jedna rzecz, przepraszam.
A kdybych to nechtěl v gramech zlata, ale chtěl to v penězích, tak ti to převedu trvalým příkazem nebo jednorázovou platbou do banky. V penězích.
A gdybyś nie chciał tego w gramach złota, ale chciałbyś to normalnie w pieniądzu, to mogę normalnie zrobić transfer na twoje konto.
I to jest mega, że właśnie tu wymijacie ten system bankowy.
To je úplně neskutečné, že tady prostě jste mimo ten bankovní systém.
Trefili jsme ten směr v tom roce 2008, jsme pochopili, že tohle je nutné jako vyvinout.
Już w tym 2008 roku myślę, że wstrzeliliśmy się idealnie w kierunek, że to trzeba rozwinąć.
Ryszard, ale ja mam przykrą wiadomość do ciebie.
Dla mnie.
Tak, dla Ciebie. Bo jak jeszcze jeden dzień porozmawiam z Robertem, to już będę umiał po czesku zasuwać, bo ja wszystko rozumiem, co on mówi.
O, to pięknie, to ja nie będę musiał tutaj coś reprodukować wtedy.
Będziesz niepotrzebny, no nie? Tak. <laughs>
Začínám to mít podobně. Tak. <laughs>
<laughs>
I to jest mega, chłopaki, ale najważniejsza rzecz, która mi się spodobała w FireGold, to jest przede wszystkim, że budujecie społeczność międzynarodową ponad krajami. Bardzo, ale to mega bardzo świadomych ludzi, którzy wiedzą, co to jest zdrowie, zdrowe odżywianie, farmacja, którzy znają, no, mają potężną świadomość. I to jest coś mega. Jeszcze jest to oparte na takim narzędziu, którym jest złoto, czyli stabilność i pewność.
Takže mě nepotřebujete, nebo to mám překládat?
No, přece jen trošku ještě.
Přece jenom trošku. <laughs> Takže nejdůležitější věci, kterou mě na tom vlastně zaujalo, je to, že stavíte takovou vlastně mezinárodní komunitu, která je založená právě na uvědomění, na uvědomí nejenom právě tady v tom zlatě, ale tady taky ve zdraví, ve farmacii, ve všem prostě, co je pro mě důležité.
Ano. My to vnímáme jako syntézu, my to neumíme oddělit od sebe ty věci úplně.
Patrzymy na to jako na syntezę, na syntetyczność, nie potrafimy rozdzielić jednego od drugiego.
A my neděláme jenom jako obchod se zlatem, ale zajímá nás hodně to vzdělávání, šíření těch informací.
Nie zajmujemy się w zasadzie tylko handlem złotem, sprzedażą złota, ale chodzi nam o to, żeby właśnie te informacje rozszerzać, przekazywać.
Mhm.
Ale když se vrátím ještě k tomu produktu,
Ale jeżeli wrócę z powrotem do tego produktu jeszcze,
Dobra.
tak to, co jsme si říkali, funguje dneska pro fyzické osoby mezi námi.
to, o czym mówiliśmy, działa dzisiaj dla osób fizycznych.
Mhm.
A od příštího roku, od prvního kvartálu 2024,
Ale w pierwszym kwartale roku 2024
to připravujeme pro firmy, máme to už připraveno, spustíme to.
przygotowujemy ten produkt dla firm, już jest coś przygotowane.
Připravujeme platební brány do kryptoměn a z kryptoměn, propojení těch komunit.
Mhm.
I przygotowujemy też bramki płatnicze do kryptowalut i z powrotem.
I to a propos krypto, to będzie mega rozwiązanie, bo krypto nie mają pokrycia w świecie realnym. To są sztuczne po prostu twory, a tu jeśli dołożymy do tego właśnie ten projekt FireGold, nagle okaże się, że ludzie, którzy mają krypto, bardzo szybko mogą mieć coś po prostu realnego.
A to bude neskutečné, protože krypto je vlastně taková nereálná věc, měna. A tady, když se to teda propojí přes ten FireGold, tak se ukáže, že lidi, kteří krypto mají, budou najednou jednoduchým způsobem moci to převést na reálné peníze.
Ano, ono to vlastně tak vzniklo, že ty komunity krypto nás oslovily, jestli bychom to nedokázali zajistit.
Tak to właśnie powstało, ponieważ te społeczności zajmujące się kryptowalutami skierowały się do nas i poprosiły nas, czy nie można by było jakoś tego rozwinąć i stworzyć.
A ještě jednu věc bych zmínil a připravujeme k tomu platební karty,
Ok?
I
samozřejmě zlaté.
<laughs> wspomniałbym jeszcze o jednej rzeczy. Przygotowujemy karty płatnicze, oczywiście złote karty.
Které bude mít každý ten zákazník, který má ten iPlan Gold.
Który będzie miał każdy klient, który posiada ten iPlan Gold.
Mhm.
A budeme moct zaplatit oběd, kávu nebo nákup ve zlatě.
I będzie mógł sobie zapłacić kawę, obiad czy zakupy tą kartą złotą.
A toto všechno bychom měli spustit v roce 2024, už na tom pracujeme.
I to wszystko powinno być uruchomione w roku 2024. Już pracujemy nad tym, żeby tak było.
Takže z toho mého pohledu vlastně ta konkurence zůstala tak trochu v minulém století, v analogové době, my jsme šli filozoficky někam úplně jinam.
Czyli z mojego punktu widzenia konkurencja została jeszcze w poprzednim wieku, w czasach analogowych, a my poszliśmy po prostu naprzód bardzo mocno.
Ja powiem tak, że mi cały czas się nasuwa słowo rewolucja na usta. I chciałem się Roberta zapytać, jak się czuje jako przywódca tej rewolucji.
Řeknu tak, že pro mě je to pořád jako myslím o slově revoluce a chtěl jsem se tě zeptat, Roberte, jak se cítíš jako vůdce té revoluce?
Cítím se dobře.
Czuję się bardzo dobrze.
Ale to dobrze, bo to czuć.
Ale to je to cítiť z tebe.
Tak je potřeba zdůraznit, že nejsem sám na to, že mám ještě dva společníky, s kterými to všechno plánujeme a děláme.
Muszę podkreślić, że ja nie jestem sam na to, że mam dwóch wspólników, z którymi to wszystko przygotowujemy i planujemy.
Ale všichni tři se cítíme dobře.
Ale wszyscy trzej czujemy się dobrze.
Wiem, bo byłem w Pradze, wspólników poznałem, także pozdrawiam serdecznie z całego serducha.
Taky zdravím.
Ja też byłem.
Chodźcie chłopaki jeszcze kawałek, przejdziemy się właśnie tak symbolicznie do Polski.
Ano.
No bo to, kurde, właśnie Robert, ty już byłeś w Polsce kiedyś?
Byl jsi někdy w Polsku, Roberte?
Byl jsem v Polsku jednou,
Byłem w Polsce raz.
tak trošku ilegálně,
Trochę tak nielegalnie.
kdy jsem s dětmi přešel zelenou hranici na výlet,
Przeszedłem z dziećmi przez granicę zieloną podczas wycieczki.
ale byl jsem v Polsku jenom asi 2 kilometry, takže
Ale było to tylko 2 kilometry.
dneska poprvé oficiálně a na to se moc těším.
Czyli dzisiaj po raz pierwszy oficjalnie i bardzo się cieszę.
Ale to właśnie teraz fajnie wygląda, bo jesteś pierwszy raz oficjalnie, za chwilę będziesz pierwszy raz oficjalnie w Polsce
To skvěle vypadá, protože vlastně teď budeš poprvé oficjalně v Polsku.
Ano, ano, já se na to moc těším.
Tak bardzo się na to cieszę.
i automatycznie wprowadzasz Firegold do Polski.
A automaticky zavádíš Firegold do Polska.
Je to tak? Ano, ano.
Poczekaj. Syk. No i już jesteśmy na terenie Polski. Oddaję kamerę kamerzyście. Podsumowując, Robert,
Když to shrneme, Roberte.
jak z wami się można skontaktować?
Jak se s váma můžeme spojit?
No, ideálně určitě napsat na e-mail, který běží tady někde v titulcích.
Mhm.
Najlepiej napisać na adres mailowy, który tutaj gdzieś się wyświetla już na ekranie.
Dokładnie.
Ideálně napsat telefon.
Okej.
Napisać też swój numer telefonu.
Naši kolegové, kolegyně se obratem vlastně s tím zájemcem o informace spojí.
I nasi kolegowie z zespołu z tą osobą zainteresowaną się skontaktują.
Oczywiście rozmowa odbędzie się po polsku, to nie?
Samozřejmě bude to polsky.
Polsky mluvící, ano, polsky mluvící.
No, przez tłumacza albo jakiś Polak właśnie zadzwoni w tym tytule.
Tak. Ktoś w języku polskim skontaktuje się z osobami chętnymi.
Także ja serdecznie zachęcam, bo powiem tak, na samo krótkie podsumowanie.
Takže já vás určitě zvu tady, abych to tak shrnul krátce.
Ja czegoś takiego wcześniej nie widziałem na oczy, żeby projekt był tak kompletny, a przede wszystkim zbudowany przez mega świadomych ludzi.
V životě jsem neviděl něco takového, aby projekt byl tak komplexně postavený a ještě k tomu lidma, kteří jsou tak skvělí.
To nás těší, děkujeme.
Bardzo nás to cieszy, dziękujemy.
Powaliło mnie dzisiaj na kolana w trakcie wcześniejszej rozmowy,
Úplně jsem otevřel hubu, když jsme předtím mluvili,
że Robert ogarnia takie tematy historyczne a propos Słowian, Głagolicy. No to jest dla mnie po prostu szok, że tacy ludzie są po drugiej stronie granicy.
Nic není náhoda.
Že se to nemusím překládat, dobře. <laughs> Nic nie jest przypadkiem.
Dokładnie, także przypadków nie ma. Słuchajcie, jeśli chcecie siebie zabezpieczyć, swoje rodziny, jeśli chcecie robić interesy, zarobić kasę, jeśli cokolwiek chcecie dołączyć do projektu Fantastycznych Ludzi, to ja z całego serducha zapraszam, polecam, a Robert, dziękuję Tobie za cudowną rozmowę, Tobie, Ryszard, również.
Já děkuju.
Na następny odcinek jeszcze się umówimy jako tłumacz, a potem zobaczymy, czy się zwolnimy, czy nie.
Super. Cieszę się, bądź nie.
Dobra, także rozsyłajcie, lajkujcie, komentujcie, no i kontaktujcie się z nami. Nara!